<laughs> Ona?
Tak.
<laughs>
Daj pan sto złotych na razie.
No.
Wyjmij pan z portfela. Chcę, chcę pokazać, jak, jak ona w konia zrobiła.
No dobra.
Ja panu sto złotych oddam te.
Dobra.
To jakieś dwie paczki dla pana.
Dobra, dziękuję.
Przyjechałem.
Podpisaliście?
Tak.
Słuchajcie, teraz o, o tej Natalce.
No.
Pa, pa, Paweł pożyczył sto złotych. Ty jesteś Natalką, przypuśćmy.
No. <laughs>
Nie chłopem, kobietą jesteś. I tak, a ja jestem Wojtkiem. To jest moje pieniądze, które ja dostałem z Mopru. Ona wzięła tego majora do samochodu, spoiła i mówi tak.
No.
Majorze, masz pieniądze? A ten mówi, mam. Dostałem dzisiaj z banku, mam sto pięćdziesiąt złotych. To daj mnie sto złotych przez cedzenie tak o, o,
No.
Aha.
teraz ja tobie daję, bierz, o, i trzymaj.
Dobra, do. Aha.
I tu kamera jest, i, i icha.
Tak.
I tak, ona mówi, weź teraz ty major, ja biorę od ciebie, pokaż na kamerze, że,
Aha.
Dostałeś.
Dostałem.
że dostajesz ode mnie sto złotych.
sto złotych, tak.
Aha.
Ona mówi tak później, kamerę wyłącza, mówi, dawaj i tu. I sobie chowaj sto złotych. Własne jego pieniądze. A nagrała na YouTubie i major przyjechał. Ja mówię tak. Wojtek, dała tobie coś pieniędzy czy nie?
No.
Ja widzę, kurwa, na, na balony.
No tak.
Ja mówię, dała tobie jakieś pieniądze czy nie? Podjeżdża, wchodzą tu. Ja mówię, Paweł i ten, i, i, i Natalka po tysiąc złotych.
Tak jest.
Za pierwszy i za drugi.
No.
To major dostał pięćdziesiąt złotych, a ja o tę sto złotych wyrwałem.
sto złotych.
No.
Trzy woreczki węgla, to by więcej przywieźliście węgla. A ona trzy woreczki. Dużo?
No nie, no.
No. <laughs>
Przecież jak ja oglądam ten stream, panie Krzysztofie, to ten, to każdy...
Ale pytam, dużo?
Nie no co, no to trzy woreczki.
No nie, no nie.
No.
<clears throat>
Ona zarobiła na pewno dużo więcej na tym, no.
Na pewno.
No, oczywiście.
Na pewno.
No, inaczej by nie przyjeżdżała.
Tak. Ina- inaczej by nie przyjeżdżała, no się nie oszukujmy.
No.
I on jeszcze do mnie zadzwonił na mój telefon. Ja mówię, Pawle, a gdzie dwa tysiące?
No tak.
Mhm.
Gdzie dwa tysiące? A gdzie od Natalki dwa tysiące? A on mówi, to Natalka musiała zapłacić.
Nie wiem.
Dobra. Ja na... Mówię, major, włączy kamerę. On włączył, nagraliśmy.
Mhm.
Ja dzwonię do Natalki. Ona odbiera i mówi, Pani Natalio, yy, dla mnie dwa tysiące i dla majora dwa tysiące. A niech Paweł zapłaci. Chwileczkę, posłuchaj, co Paweł powiedział. Ja mówię, włącz komputer, major. Ona, on włączył. I Paweł, Pawła głos, tak jak twój, jak jego, przypuśćmy, mówi tak. Niech Natalka zapłaci.
No tak.
Ja mówię, i Natalko co?
Nie, ale ten, pa ten Paweł...
Jeb! I nie ma jej głosu.
Ten Paweł był w porządku, nie? Jeszcze jako tako. Ona tam troszeczkę.
Razem, razem grali w jedną, jak można powiedzieć, na jednej trąbce.
Razem? O, w, jedno, w jedną piłkę. <laughs>
Wie- Jedno no.
Na, z jednego butelkę na piwo piło, pili.
No to masz pan z nimi spokój, no.
Czy tam yy, na jednej trąbce grali.
Mhm.
<coughs> O.
Mam prośbę, bo Karol chciał z Warszawy, żeby go pozdrowić. Pozdrowi pan Karola z Warszawy?
Może to jeszcze dasz stówkę.
Yy, za te pozdrowienia?
Tak.
Karol, płacisz za pozdrowienia stówkę. Przyjeżdżam i od ciebie zabieram. Słyszysz? No. No to niech go pan pozdrowi.
Szanowne Państwo, kochani moi, chciałem złożyć zdrowia, szczęścia, wszystkiego najlepszego dla pana Karola z Warszawy e, na święta, ażeby był radosny, wesoły, szczęśliwy. I panie Karolu, proszę pozdrawić ode mnie i od Meksykana, bo już majora nie będzie dzisiaj, bo widzisz, co u mnie na głowie jest. Zostałem, ludzie, Paweł powie tobie, dobrze, Paweł powiedziałem, e, że co ze mną się stało, wie akuratnie, że major mnie pobił tym kubkiem w głowę, mam, mam rozciętą głowę szyta i bardzo ciebie serdecznie, Karolu, pozdrawiam i zapraszam do ciebie z Pawłem i tutaj reszta osoby.
Tak, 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 tak. Przyjedziemy, tak, tak. Z kolegami.
Z całego serca was zapraszam do siebie i bądźcie zdrowi, szczęśliwi. Przesyłam dla ciebie, Karolu, i dla twojej mamy, dla całej rodziny, powiem ogółem tak. Zdrowych, wesołych, szczęśliwych, radosnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Szczęść Boże.
No, dziękuję. I niech pan tą stówkę niech mi odda, jak przyjadę.
Olo?
Tą stówkę niech mi odda, jak przyjadę.
To Paweł. <laughs>
<laughs> Żartuję, dobra, wszystko gra.